Cześć, witam Was w kolejnym odcinku NEWS Flare, czyli serii krótkich filmów na temat tego, co aktualnie w ekosystemie Flare, Songbird, a także w naszej polskiej społeczności. W ramach tego odcinka, myślę, nie będą żadne newsy, natomiast coś ciekawego tutaj wczoraj się pojawiło, ponieważ, no właściwie to dzisiaj, okej, w zależności która strefa czasowa. I tak, Chris Black zatweetował coś takiego, że pięćdziesiąt miliardów tutaj i lata sobie po tym całym jak gdyby rynku DeFi, tak? I tutaj DeFi Industry Controlled by Chainlink. I teraz tak, tu jest kwestia poruszona właśnie kwestia Chainlinka. O tym sobie już też wcześniej mówiliśmy a propos wcześniej, wcześniejszych filmów i teraz pytanie, jak to się ma do Flare, bo ludzie zadawali takie pytania, jak Flare wypada na tle konkurencji, tak? Albo może inaczej, jak ta konkurencja wypada na tle tego, co Flare tutaj próbuje robić, co, co Flare tutaj zapowiada odnośnie tego, jaki ma Flare koncept tutaj. Ja już to wcześniej mówiłem, że różnica między Flare a na przykład Chainlinkiem, który jest takim najbardziej znanym przykładem, najbardziej powszechnym, e, używanym tutaj w ca-, na, na, na całym rynku DeFi, no i jednym z, takim, z takich najstarszych, tak, bo to już Chainlink tam był chyba od dwa siedemnaście, już mniej więcej tam istnieje, z tego co pamiętam. Więc e, Chainlink już tu działa sobie dłuższy czas, te rozwiązania Chainlinka są powszechnie stosowane. No i rynek DeFi, czy ten cały, wszystkie te platformy, które wchodzą w skład tego, tej, tego ekosystemu całego DeFi, używają właśnie Chainlinka do tego, żeby określać ten pricing. To jest to, co my robimy, oddelegowując tokeny, czy oddelegowując tokeny, właśnie nie, oddając swoje głosy, czyli oddelegowując swoje głosy do tych F T S O Signal Providerów, bo ci F T S O Signal Providerzy, do których tam co epokę przypisujemy nasze, nasze głosy, oni zajmują się tym samym. Oni są tak zwanymi właśnie oraklami, czyli tym, co tutaj, co, co właśnie robią orakle w Chainlinku. Natomiast różnica jest tutaj kolosalna i naprawdę kluczowa, żeby zrozumieć, o co chodzi i dlaczego moim oczywiście prywatnym zdaniem, dlaczego Flare jest dużo lepsze koncepcyjnie od tego, co robi Chainlink. No i dobra, czytajmy dalej. I napisane jest tutaj takie, takie zdanie, że tutaj Chainlink secured by one multisig key. I to oznacza tyle, oczywiście teraz nie będziemy wchodzić bardzo głęboko, o co chodzi z tym całym Chainlinkiem, jak to tam funkcjonuje, bo to nie o to tutaj chodzi, tu trzeba było osobny odcinek na to nagrać, ale coś, co warto naświetlić i przybliżyć. Chainlink nie ma swojego blockchaina. To nie jest tak, że Chainlink, czyli ten on ma ticker o nazwie Link, tak? Chainlink, czyli tam po prostu Link, nie ma swojego żadnego blockchaina. On ma po prostu swoją taką, to jest nazwane, że to jest jakaś platforma blockchainowa i tak dalej. No wiadomo, możemy sobie tak wszystko nazwać. Natomiast tak faktycznie Chainlink nie ma żadnego osobnego blockchaina i chain, ten Link, czy tam inaczej Chainlink, jest po prostu kryptowalutą utworzoną na sieci Ethereum, tak? Czyli w skrócie jest to smart contract, który powstał na sieci Ethereum, który wygenerował tokeny, tokeny Link. No i to, co tu jest zawarte, ta informacja, że jest one multisig key, oznacza to tyle, że aby kontrolować ten smart contract, bo ten Chainlink jest praktycznie jednym smart contractem, aby kontrolować ten smart contract, potrzebny jest ten jeden tak zwany klucz tych, tych multipodpisów, czyli generalnie jeden klucz, który musi być podpisany przez powiedzmy dwa albo trzy, albo nie wiem, pięć portfeli. Tego nie wiemy dokładnie, ile tam portfeli to podpisuje. Natomiast to, co widzimy dalej, że one multisig key controlled by unknown people in unknown countries, tak? Czyli znowu nie wiemy, kto to kontroluje, nie wiemy, jak ta struktura się tam ma. No i to oznacza tyle, że jest to duże zagrożenie, ponieważ cała platforma Chainlinka tutaj opiera się właśnie powiedzmy o taki, jak oni mówią, system orakli, no ale ten system orakli znowu jest w formie scentralizowanej. Tam generalnie, żeby dołączyć, oczywiście można by było dołączyć. Natomiast patrząc tak, już mówię, totalnie już upraszczając to wszystko, to co widzimy na Flare, na Flare widzimy osobny blockchain, kompletnie niezależny od niczego blockchain, całą sieć. I ta sieć korzysta z, ze zdecentralizowanego systemu protokołu, powiedzmy F T S O, i ten protokół F T S O polega na tym, że można, możemy podpiąć tam wiele tych różnych, powiedzmy, tak zwanych orakli, czyli w tym przypadku F T S O Signal Providerów, i oni w sposób zdecentralizowany na, na drodze konsensusu, tak, który jest tu wpisany jak gdyby w specyfikę tego, tego całego protokołu, oni określają, czy dana cena jest prawidłowa, czy nie jest prawidłowa. Dzięki temu po prostu mamy zdecentralizowany sposób dostarczania wycen, co jest o tyle bezpieczne, że nawet gdybyśmy mieli tych tak zwanych złych aktorów, no to oni musieliby być tam totalną większością. Oczywiście są jeszcze inne mechanizmy, które przejmują tutaj jak gdyby kontrolę, czyli są takim swoistym zabezpieczeniem, żeby nie było takich sytuacji. Dlatego jest to w sposób zdecentralizowany bezpieczne. Natomiast tu, co widzimy w Chainlinku, tam jest praktycznie pełna centralizacja, tak? Wszystko jest właściwie kontrolowane przez jedną platformę, która jest kontrolowana znowu tak dalej patrząc przez jakąś małą grupę ludzi. Dlaczego to jest niebezpieczne? Z uwagi na to, że poruszamy się tutaj po, no, po rynku DeFi, tak? Czyli poruszamy się w takim obszarze platform, które właściwie jak gdyby w głównej mierze bazują na tym, że tworzą systemy pożyczek i z reguły wtedy trzeba mieć tak zwany collateral, czyli zabezpieczenie tego wszystkiego. I co by się stało w momencie, kiedy nagle by się okazało, że większość tych platform faktycznie korzysta tutaj z tego pricingu Chainlinka? No i na przykład okazałoby się, że ten, ta, ta platforma jest przejęta, tak? Ta scentralizowana platforma jest przejęta i nagle okazałoby się, że poszedłby taki sygnał do tych wszystkich platform, które korzystają z tego pricingu, że teraz na przykład Bitcoin kosztuje dwa dolary załóżmy, nie? No i to by oznaczało, że zakładam, że to będą grube setki milionów, może nawet jakieś tam miliardy dolarów um, zamknięte, jakby pozabezpieczane tym kolateralem i ta stabilność tych pożyczek jest oparta o tą wycenę. No i generalnie wiemy, że nagle w ciągu, nie wiem, pięciu minut nie ma szans, żeby teraz cena bitcoina zleciała tam powiedzmy z, no nie wiem, dwudziestu do trzydziestu tysięcy dolarów na przykład do dwóch dolarów, tak? Ale gdyby ktoś to przejął i pokazał taki pricing, że nagle ok, wynosi tyle i tyle, te dwa dolary, to by oznaczało, że mamy potężną likwidację, mamy potężne zamieszanie, potężną rzeź tutaj w tym obszarze i to by zachwiało całą stabilność tego rynku. Więc tak jak tutaj napisał, że praktycznie ten, ten, cała ta stabilność, oczywiście cała, oczywiście to jest tak bardzo uproszczone, pięćdziesiąt miliardów jest zamknięte na rynku DeFi, ale to nie jest tak, że wszyscy korzystają tylko i wyłącznie z Chainlinka, nie? Nawet, no mówię, niechby to była część, pewnie ta większa część, ale no niechby to był tam jakiś procent tego, no to tak powiedziałem, mamy znowu prawdopodobnie kilka miliardów um, oparte, w sensie bezpieczeństwo tych kilku miliardów będzie oparte o, um, o jedno scentralizowane rozwiązanie, które w każdej chwili mogłoby mieć poważny problem. No i właśnie to jest ta różnica, dlaczego moim zdaniem Flare jest, Flare jest dużo lepsze koncepcyjnie, ponieważ dostarczają to w sposób zdecentralizowany, tak? Gdzie, tak jak powiedziałem, tutaj protokół gwarantuje to bezpieczeństwo i tą, tą stabilność. Tutaj ta kwestia wycen jest określana przez, przez konsensus i tą zgodę, a to nie jest tak, że polegamy tylko na tym, co jakaś jedna, jedna centralna jednostka powie, czy jest tak, czy jest inaczej. Dlatego moim zdaniem tutaj dużo większa przyszłość będzie w kierunku decentralizacji, w kierunku niezależności, w kierunku dużego bezpieczeństwa dla tego całego rynku. Także to tyle chciałem się z wami dzisiaj podzielić. Myślę, że to jest taki ciekawy temat do dalszych rozważań. No i pokazuje tutaj potencjał, potencjał Flare, potencjał tego, w co oni tutaj właściwie celują. <laughs> Oczywiście w komentarzach też <laughs> dużo ciekawych typu Illuminati tym sterują, tak. To jest a propos ostatniego pytania, więc no tam ludzie sobie trochę pośmieszkowali, natomiast myślę, kwestia jest dosyć poważna, no bo widzieliśmy w ostatnich latach poważne problemy, właściwie tych w ostatnim roku praktycznie, tak. Potężne haki, potężne problemy całego rynku DeFi, no i, i moim zdaniem właśnie Flare ze swoimi konceptami, rozwiązaniami będzie w stanie na pewno część tych problemów totalnie zlikwidować i myślę, że ma dużo takich use case'ów, w których będzie mogło być po prostu użyte. Dobra, to z tym Was zostawiam. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej.